Zapraszamy do obejrzenia z nami pojedynku dwóch z grona najsilniejszych reprezentacji świata, regularnie notowanych wysoko w rankingu FIFA.
Kiedy oni grają ze sobą, zawsze iskrzy. Miejmy więc nadzieję, że i dziś zobaczymy fantastyczny mecz.
Dzisiaj zobaczymy, jak biało-czerwoni grają przeciwko reprezentacji Belgii. Popatrzmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj biało-czerwoni. Zagrają dzisiaj czwórką z tyłu i aż piątką w środku, z jednym napastnikiem na szpicy.
No, z tym, że jest to ofensywny wariant 4-5-1, w którym dominacja w środku pola ma nie tylko chronić przed atakami rywali, ale też zapewniać więcej piłek wysuniętemu napastnikowi. Dwaj grający bliżej niego pomocnicy mogą obsługiwać go podaniami prostopadłymi lub zagrywać na skrzydła.
Selhurst Park znany był z pierwszego w Anglii współużytkowania stadionu.
Miało to miejsce w latach 1985-91, kiedy Charlton grał tutaj razem z Crystal Palace. Później Crystal Palace dzielił stadion także z Wimbledonem.
Skład Belgów na dzisiejszy mecz.
Thank you, Selhurst Park.
W bramce oglądać będziemy Thibaut Courtois.
Enjoy the game.
W obronie Alderweireld wystąpi razem z Kompany. Kevin De Bruyne oraz Axel Witsel zagrają na środku. W napadzie zobaczymy Edena Hazarda współpracującego z Romelu Lukaku. Rozpoczynamy spotkanie. Polacy przy piłce, a przed nami pierwsze, mam nadzieję, fascynujące 45 minut. Zieliński. Krystian Bielik. Glik. Kędziora. Kamil Glik. Sebastian Szymański. Piotr Zieliński. Tomasz Kędziora.
A teraz Kompany. Alderweireld. No, dla takich chwil warto oglądać mecze. Kompany. Kevin De Bruyne. Alderweireld. Thomas Meunier. No, rzeczywiście kiepskie podanie. Przeciwnik nie musiał się trudzić, by przejąć piłkę. No, to jest widowisko rarytas. Na długo zapadnie w pamięć, bo przed nami pojedynek Roberta Lewandowskiego grającego przeciwko De Bruyne. Jak sądzisz, co mogą nam dzisiaj pokazać?
A więc Robert Lewandowski jest niesamowicie szybki. Jak już ruszy, mało kto jest w stanie go dogonić. A znów Kevin De Bruyne jest prawdziwym mózgiem swojej drużyny. Praktycznie wszystkie akcje przechodzą przez niego, a koledzy zazwyczaj czekają na jego decyzję, w jaki sposób zaatakować. Przed nami wspaniała rywalizacja.
I tak oto tracą piłkę. Ryzykowna, ale udana interwencja. Axel Witsel. Dobrze, wygrał to starcie. Szczęsny broni, gramy dalej. Lukaku centruje w pole karne. Mogło być bardzo groźnie, ale obrońca w porę interweniował. Krystian Bielik. Zieliński. Sebastian Szymański. Vertonghen. A teraz przy piłce Kompany. De Bruyne. Kevin De Bruyne. Alderweireld. Mertens. Hazard. Eden Hazard. Belgia konstruuje atak. Nie pozwalają rywalowi ani na chwilę dojść do piłki. No, przejął, ale nie opanował piłki. Obrońca wyjaśnia sytuację zdecydowanym wybiciem. Thomas Meunier. De Bruyne posyła piłkę w szesnastkę. Blokuje ten strzał, mogło być groźnie. Wciąż remis, ale rzut rożny to dobra okazja, żeby to zmienić. Kevin De Bruyne. Skuteczna interwencja bramkarza po tym dośrodkowaniu z narożnika boiska.
Sebastian Szymański.
Walka, posiadanie piłki na zbliżonym poziomie, ale nie ma bramek, bo gra toczy się w środkowej strefie boiska. Żadna z drużyn nie chce podjąć ryzyka otwartej gry.
Już blisko pola karnego. Sebastian Szymański. Odbiła się ta piłka od obrońcy, więc będzie rzut rożny. I z rzutu rożnego Grosicki dośrodkowuje. Piłka wybita z pola karnego. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Odgrywa do partnera. Glik. Krystian Bielik. Zieliński. Zobaczmy, co zrobi. Hazard, niedobrze, strata piłki.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes
Piotr Zieliński, Tomasz Kędziora.
Widać, że atak pozycyjny to ich domena.
added time.
Podania są przemyślane, nie ma głupich strat.
Kolejne celne podanie potwierdza swoje nieprzeciętne umiejętności. Już koniec pierwszej połowy tego sparingu i niestety nie obejrzeliśmy ani jednej bramki.
Bardzo taktycznie rozgrywane spotkanie. Niestety nadmiar ostrożności nie przekłada się na ciekawe widowisko.
Rozpoczynamy drugą połowę tego bardzo wyrównanego spotkania. Po tym, co zobaczyliśmy, trudno wyrokować, kto ma tutaj większe szanse. Eden Hazard, Witsel, Axel Witsel, Hazard, Vertonghen. Nieprzemyślane to podanie prosto do rywala, piłka oddana za bezcen. De Bruyne. Powinien grać w pole karne. I piąstkuje Wojciech Szczęsny. Jak spisywał się w pierwszych 45 minutach Robert Lewandowski?
Remisowa pierwsza połowa, nie zdobył bramki i w ogóle go na boisku nie było widać. Musi się lepiej postarać w drugiej połowie, o ile trener w ogóle na nią go wypuści.
Centruje z rogu Kevin De Bruyne. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Rozciągnięcie gry, teraz pójdą skrzydłem. Świetnie zablokowana ta centra. Tomasz Kędziora. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki.
Eden Hazard. Dobre, skuteczne podanie. Hazard. Alderweireld. Witsel. Thorgan Hazard. Niestety strata piłki. Atakuje reprezentacja Belgii. Axel Witsel. Witsel. Thorgan Hazard. Jest coraz bliżej bramki. Za szybko stracili. Tomasz Kędziora. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Dobra, skuteczna interwencja broniącego i będzie wznowienie z autu. Zmiana w drużynie Belgów. Jan Vertonghen. Po tym zagraniu piłka opuszcza boisko. Rzut rożny. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Świetnie, brawa dla bramkarza. Aj, słabe wybicie obrońcy, wciąż jest zagrożenie. Sędzia pokazuje, że od autu zaczną Belgowie. Mamy zmianę w reprezentacji Belgii. Alderweireld. Dobrze zachował się obrońca, interweniuje i wybija na aut. Ostatnie 20 minut meczu przed nami. Zieliński. I tak oto tracą piłkę. Vertonghen. A teraz Kompany. Yuri Tielemans. Jan Vertonghen. Przy piłce Kompany. A teraz Kompany. Alderweireld. Yuri Tielemans. Hazard. Zieliński. Maciej Rybus. Courtois. Alderweireld. Alderweireld. Yuri Tielemans. Polacy przejmują piłkę.
Krystian Bielik. Kamil Grosicki. Ma tam miejsce na dośrodkowanie. Ach, teraz znakomity przechwyt. Polacy rozpoczną wrzutem z autu. Zmiana w drużynie Belgów. Krystian Bielik, Kamil Glik. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Piotr Zieliński. Grzegorz Krychowiak. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Thomas Meunier utrzymuje się przy piłce. Już tylko 60 sekund dzieli nas od końca regulaminowego czasu gry. Niewiele do końca, wciąż remis, ale teraz atak biało-czerwonych. Z boiska schodzi Robert Lewandowski, no i wszystkich ciekawi, Jacek, jak dziś zagrał.
No słabo grał, bez bramki, a i nie miał wielu okazji, żeby jakąś zdobyć. Ale napastnik ma strzelać, nic więc dziwnego, że trener wprowadza na boisko kogoś nowego.
Zieliński. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Trzeba to dobrze rozegrać. Odnotujmy, mecz zakończony w regulaminowym czasie gry i mamy remis. Ciekawe, czy uda mu się pokonać bramkarza z karnego. I mamy bramkę!
Zachował zimną krew, wyegzekwował go z chirurgiczną precyzją.
Ten pojedynek bezapelacyjnie wygrał bramkarz.
Napastnik próbował podciąć piłkę, ale to jednak była zła decyzja.
Wybronił to Courtois. Karny to jest i piłka w siatce. Bezbłędnie. I nie ma bramki, karny obroniony.
Ależ fantastycznie to zrobił.
Ach, pięknie! Ważą się losy tego meczu. Czy uda mu się uratować drużynę przed porażką? Trafia! Ależ napięcie, jeśli trafi do bramki, zapewni swojej drużynie zwycięstwo.
Nie, nie ma gola! Brawa dla bramkarza!
Fantastycznie zareagował, obronił strzał z rzutu karnego, to nie byle co.
I mamy bramkę! Ciekawe, czy uda mu się wyprowadzić bramkarza w pole. Tak, udana obrona, nie ma bramki!
Niektórym się czasem wydaje, że wykonanie karnego to tylko formalność, ale jak widzimy, bramkarz też ma coś do powiedzenia.
Nie pomylił się, brawo, to już koniec!
Tym karnym dał im zwycięstwo.